Kolejny dzień na szkolnej.
Cholera jasna.
Ja chcę tobie coś pokazać, bo znalazłem takie ogłoszenie.
Jaka? Opla?
Nie. Proszę.
Lublin?
Tak. Widzisz? Proszę, zobacz.
No i co?
No to twój Lublin. Co, ty wystawiłeś go na sprzedaż?
Nie.
No to masz. 2003 DU Lublin, unikat 15 tysięcy, był 300 tysięcy, a za 15 tysięcy jest wystawiony. No to jak to odnieść się do tego? Jest ogłoszenie, że ty sprzedajesz.
Ja powiem tak, szanowne państwo. Nie ma Lublina do sprzedania. Nie ma. I nie podawajcie ogłoszeń lewych, tak jak dzisiaj zadzwonił do mnie, że przyjedzie.
No daj już.
Czekaj.
No to daj, no ja coś jeszcze chcę pokazać ci. Kto przyjedzie?
Powiedział, że przyjedzie w poniedziałek kupić Opel Astrę zieloną.
O.
Wiesz co, człowieku, robisz konia i tak dalej.
O, pokażę Tomkowi.
No to tak.
Okulary nałóż.
No tak, jego ten.
Jego, nie?
I tak dalej.
Jakiś wiatr stoi chyba jeszcze.
Ja im jeździłem u niemieckiego, pomniki woziłem.
No ja wiem, ale mi chodzi o to, że jest wystawiony.
Nie.
A czemu wystawiony? A to wiesz.
No, rzuciło mi się w oczy.
Co mówisz? Czemu zielony?
Nie, ja mówię, czemu wrzucili? Przecież ty nie dawałeś.
Nie wiem. Przychodzą, zdjęcia robią na posesję. Tak, i wrzucają. Nie wrzucają, mnie to koło dupy leci.
No tak.
Chcą, to ja mogę wziąć i mogą nagrać chuja nawet. A jak chuja wyjmę, to one bana dostaną. Już kanałów mieć nie będzie. Albo dupę pokażę gołą. Tak.
No tak.
Od razu zbanuję YouTube'a. Tak. Bo wszystkie kanały prowadzi YouTube'a. Jeden kanał ma. Duży. I dostaje bana. I wiesz co? Pato, tato.
Już do pato, tato skończyliśmy. Słuchaj, napisał do mnie taki człowiek.
Tak.
Widz, ogląda ciebie. Ja tam może wszystkiego nie będę czytał, bo to...
Nie, wszystko przeczytaj.
Nie mogę tego wszystkiego czytać.
Nie, nie, nie.
Kamil S. Borodo. I napisał tak. Że chcieliby ciebie odwiedzić, ja skrócę. Chcieliby ciebie odwiedzić, ciężko pracują, chcieliby nas poznać, mogą załatwić szybę do Asterki i mogą nawet ją wkleić. Mam was pozdrowić. Spoko, nie ma problemu. Pozdrów chłopaków. My codziennie oglądamy wasze filmiki po pracy.
Mhm.
Chcielibyśmy też pomóc trochę Krzychowi przy domu. Co będzie potrzeba zrobić, to damy radę. I oni zaproponowali Krzyśku, że rynny tobie mogą wstawić.
Ale są blecharzami?
A ja nie wiem, czy to jak to się nazywa.
Blecharze.
I napisał jeszcze ten człowiek do mnie.
No, czekaj.
Ale posłuchaj, jeszcze daj mi dokończyć to, co on napisał, bo ja nie będę tego czytał słowo w słowo, bo to ja z nim pisałem. Jego dziadek pochodzi z okolic Szczytna
No.
i mówi, że zna rodzinę Kononowiczów. Jeśli Krzysiu miałby ochotę, weźmiemy ze sobą dziadka.
Bardzo chętnie potem.
No i czekaj. Czekaj. I tutaj napisał tak. My jesteśmy słownymi osobami. Jeżeli Krzysiek wyrazi chęć i zechce się spotkać, to podaję mój numer telefonu. A ja chyba No dobrze, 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 no. Podaję numer telefonu. Jak chcesz, to możesz porozmawiać.
To dawaj.
No to masz?
Nie, swego.
U mnie tu nie ma karty w tym. A ja tu nagrywam. Chcesz, to zadzwoń, masz. I oni chcieliby przyjechać, porozmawiać. Dziadka by wzięli.
Weź podaj pilot.
Ściszyć?
Podaj pilot dla mnie.
Tomek, umiesz robić mielone kotlety?
Po co głośniej zrobiłeś?
On ściszyć chce.
A co ty chcesz?
Bo kupiłem mielone. Dwie paczki. Mogę jedną paczkę.
Ale co?
Pytam się, czy mielone Tomek umie robić. Kotlety.
O, przyprawię, ja zrobię. Ale nie, dzisiaj nie będę zrobić. O, niech to zje. O to.
No, tak właśnie Krzysiek je.
Kartofle były. Cebulka ładnie pokrojona ma.
Cicho.
Boczek był pokrojony, ten wędzony.
Dawaj.
I masz.
Czekaj, powiększyć. Czekaj, kurde, żeby nie pokazać. O, masz tutaj, o, widzisz?
A tu.
Wybij sobie numer i... Kamil ma na imię. Znowu roślin glonów się narobiło.
Ja już trochę umył tutaj, o.
No to raz przemyj co raz, wyjmij tą roślinkę, ona się wyciąga, bo ona tylko w ziemi siedzi.
A, ja wiem, no.
No i pod kran umyć.
A. Kurczę, jeszcze raz muszę.
No to weź jeszcze raz, spokojnie.
A Boże, bo pomyliłem.
O Jezu, Jezu. Co, znowu źle?
Kurwa, pełna pamięć to nie daje wybrać numeru nawet. O.
Bo ktoś dzwoni.
No to.
Halo. Dobry wieczór.
Czarnym, takim puchatym.
Słucham?
Fajny jest. Chciałby pan kota może przygarnąć?
A po co mnie kot?
No fajny jest taki, przyjazny.
A co? Ty nie będzie kota podzieć?
No właśnie nie mam za bardzo miejsca, a pomyślałam, że panu by mógł się przydać taki kociak fajny.
Nie, kota nie chcę. Pieska.
Ale to wie pan, że to jest kot taki jak pies prawie, on tak chodzi.
Ja wiem wszystko. Wiem. Dobra, na razie.
No.
Kot jak pies chodzi. No.
Zero.
Ty, a bo mi możesz zrobić głośniej?
Głośniej? Żeby na głośniku było? Ale co głośniej? Pokaż mi.
No na przykład, żeby głośniej było. Na przykład z kimś.
Tak, jak ktoś do ciebie dzwoni, to tam jest... O, czekaj, dzwoni Krzysztof najpierw. Przedstaw się, kim jesteś. Też da się u ciebie.
Halo?
Dzień dobry, panie Kamilu.
Dzień dobry, słucham.
Panie Kamilu, tu u mnie jest ten Aaron, od psa Arona, Jarek.
A, dzień dobry, panie Krzysztofie, właśnie pana oglądamy. Dzień dobry.
I właśnie pan zaproponował, żeby spotkać się z wami i żeby porozmawiać, że dziadka...
Tak, właśnie chcielibyśmy przyjechać do pana, jeśli pan wyrazi taką zgodę.
Ale w domu nie będzie spotkanie, tylko gdzie indziej będzie spotkanie.
Dobrze, dobrze. Gdzie pan będzie chciał, to się spotkamy. Nawet w Zodiaku.
Nie, w Zodiaku nie. Ja jeszcze raz zadzwonię do pana, panie Kamilu.
W Choroszczy.
A, bo dziadek pochodzi ze Szczytna, tak?
Tak, ze Szczytna, ale przeprowadził się potem do Wiartla, koło Pisza i tam mamy teraz domek, taki co jeździmy.
Ale gdzie się przeprowadził?
Do Wiartla, koło Pisza, panie Krzysztofie, to jest.
Wiartel.
Wiater?
Wiartel. Wiartel.
Wiartel, tak, koło Pisza.
Koło Pisza, tak? Mhm.
Tak, wie pan gdzie Pisz?
Wiem, gdzie pisz. Co wszystko pisze.
Tak, właśnie, bardzo dobrze, panie Krzysztofie, że pan zadzwonił. Bardzo się cieszę z tego powodu i jesteśmy gotowi panu przyjechać rynny wyczyścić albo wymienić, jak pan będzie chciał.
A pan jest blacharzem?
Tak, jestem dekarzem.
A, dekarzem jest pan, bo to prawda, dekarz.
Dekarzem. Tak, panie Krzysztofie, wszystko robimy, dachy, wszystko. Robiłem ostatnio przy sądzie.
Ale to nie teraz, panie ten Kamilu, ale to nie teraz chyba, na wiosnę będzie.
Tak, tak, panie Krzysztofie, ja Przyjadę, robiłem ostatnio tam w sądzie.
Bo ja muszę kupić rynny plastikowe.
O, w sądzie robił.
Co?
Słuchaj, w sądzie robił.
Kryłem, panie Krzysztofie, ostatnio w prokuraturze i w sądzie, tam dachy poprawiałem.
Proszę pana, panie Kamilu, to wiesz pan co?
Papa.
Na wiosnę ja zadzwonię do pana i proszę pana kupię rynny, rynhaki.
Panie Krzysztofie, ale pojedziemy razem i kupimy. Ja mam busa i możemy jechać i kupić.
Dobra, dobra, dobra.
Tak, panie Krzysztofie, jeszcze możemy panu w Asterce szybę założyć, bo mamy tutaj szrot taki i szyby mają takie astry, co pan ma.
To jak będziesz pan jechać do mnie, to weź pan szybę.
Dobrze, panie Krzysztofie, jak będę jechał, a pamięta pan rocznik Astry?
Rocznik Astry. Astra 1.
Astra 1.
A, dobrze, panie Krzysztofie, a co tam jeszcze słychać u pana?
A wszystko po staremu.
Aha, ogólnie jak się poznamy lepiej, ja pana zapraszam z Jackiem od Arona do mnie. Mieszkam niedaleko Ostrołęki, mamy konie, konia mamy.
Halo?
Halo, słyszy pan mnie?
Słyszę.
Panie Krzysztofie, mamy konie, mój dziadek hoduje konie, bo konie, nie mieszkam z dziadkiem, ale dziadek ma konie.
A.
Kasztankę ma główkę.
To bardzo chętnie by pojechałby do... Czy tylko by Jacek zawiózł mnie by, ale na pewno tak, zawiózłby. Do Ostrołęki.
Panie Krzysztofie, niedaleko, ja ostatnio byłem u pana, tylko pan nie wyszedł. Byliśmy z chłopakami busem. Szliśmy porozmawiać z Markiem.
Proszę pana, to zapraszam dziadka i pana do siebie.
Dobrze, panie Krzysztofie, jak będę gdzieś w okolicach, jeśli będziemy się wybierać, zadzwonię wcześniej do pana i przyjedziemy do pana.
Dobra, dobra, ale z dziadkiem.
Krzysztofie, a lubi pan mleko kozie?
Nie, kozie nie lubię, krowie.
Aha, bo mam kozy i mógłbym panu przywieźć troszkę.
Ale krowie?
Kozie.
Tak, kozie i krowie mogę załatwić, bo mam kozy też.
A nie, ja nie chcę od kozy mleka. Ja nigdy nie piłem.
Od kozła lepiej.
Od krowy mogę, od krowy.
A, od krowy tak.
Od kozła, nie? Tak.
Nie od kozy. A jak tam Tomeczek dla pana grzeczny, panie Krzysztofie, jest?
Różnie bywa.
Ale wie pan, musicie jakoś się razem trzymać.
Wiem. Dobra. Dobra, na razie, Kamilu, bo...
Rozmawiam, panie Krzysztofie, wie pan?
Dobra, bo ja muszę kończyć rozmowę z panem.
Dobrze, trzymajcie się.
Jak coś takiego, masz pan do mnie telefon teraz i proszę pana, w każdej chwili możesz pan dzwonić, dobra?
Dobrze, panie Krzysztofie, pozdrowi tam pan mnie na filmie, dobrze? I moich kolegów Krzyśka i Damiana.
Będą pozdrowienia, nagrywamy to.
Będą pozdrowienia, niech Bóg cię błogosławi.
Dobrze, pozdrawiam, dziękuję, do zobaczenia, panie Krzysztofie.
Do zobaczenia.
Ręka to nie daje.
Spokojnie.
Ostrołęka 90 km.
No.
Ostrołęka to gdzieś 90 km.
No, to co zabierzesz?
Koło stówy.
Ja cię tankuję.
Ale na wiosnę, Krzysiek, no gdzie teraz? Zima, zobacz.
Ja wiem, ale zabierzesz?
No pojedziemy, no pewnie. Poznamy, niech oni najpierw do nas przyjadą, tak? No, poznamy się i wtedy wiesz. O, widzisz, pomogą ci rynny założyć. Ewentualnie te wyczyścić.
Co?
Ewentualnie te wyczyścić rynny.
Nie, nie, nie. Ja to będę likwidować.
No
Dlaczego będę likwidować? Bo plastiki mocniejsze, lepsze.
to, a ty blacharza szukasz, a plastiki chcesz zakładać. No to się zdecyduj. No, widzisz, jaki numer telefonu? Jaką wiadomość tobie dałem?
Aha.
Fajną?
Dziękuję.
Proszę. O, coś tam jeszcze mam, czy już nie? Nie mam już nic więcej.
Dawaj.
Nie mam nic więcej, Krzysiek.
Dawaj, byle co.
To byle co, zaraz mogę ci poczytać te, jak chcesz. Komentarze.
Dawaj.
Pod filmami. Zaraz, czekaj. Dawno ja nie siedziałem. Także co, pozdrawiamy Kamila S. Borodo.
Tak?
No.
Brodo to nazwisko?
Co?
To z Warmii jest.
Brodo to nazwisko?
Borodo to nazwisko?
Nie.
No, wytłumacz, co to znaczy.
RODO nie jest nazwisko.
A co to jest?
RODO to jest, nie możesz mówić nazwiska czyjegoś.
Czyjegoś.
O, jak przypuśćmy, ja powiem na filmie nazwisko jego, a znam jego nazwisko bardzo dobrze i wymienię jego nazwisko, on ma prawo podać pod sprawę mnie i wygra sprawę.
O, przyszła aktualizacja.
Wiesz?
To później. No, także pozdrawiamy Kamila, całą Ostrołękę.
Bo jest Tomek...
O, ja wiem, kogo jeszcze pozdrowimy z Ostrołęki. Panią Krysię, ta, która tobie te listy wysyła, takie długie.
A.
Na wieczory, żebyś miał co czytać.
No.
No.
Panie Krysiu, może niedługo się spotkamy w Ostrołęce?
Na koniu.
Co?
Na konia.
No.
Weźmiesz na konia, Krzysiek? Panią Krysię?
O tu?
Gdzie tu? No konia. No tam to już nie koń.
A to co, nie koń? A co?
Nie w tym wieku, Krzysiek, koń.
O! Młody się odezwał!
Koń to...
Ha, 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 ha.
No.
No.
Dobra, także pozdrawiamy Ostrołękę, Kamila i panią Krysię. O.
No.
Papa.